Serwer DHCP odpowiada za przydzielanie adresów IP komputerom znajdującym się w sieci lokalnej. Konfiguracja odbywa się z poziomu zakładki Konfiguracja w menu Konfiguracja sieci Serwer DHCP. Po włączeniu mamy do dyspozycji dwa tryby pracy: albo DHCP Server, albo DHCP Relay. W tym drugim tak naprawdę Stormshield nie jest serwerem dla DHCP, a jedynie przekazuje zapytanie o przydzielenie adresu IP do zewnętrznego serwera DHCP. Zatem jeżeli posiadamy w sieci lokalnej serwer DHCP, z którego nie chcielibyśmy zrezygnować, to interesuje nas właśnie ten tryb pracy. Konfiguracja sprowadza się do wskazania tutaj w polu serwer DHCP Relay obiektu sieciowego będącego właśnie tym zewnętrznym serwerem DHCP. Jeżeli jeszcze takiego obiektu sieciowego nie posiadamy, możemy go stworzyć, klikając na ikonę Dodaj obiekt. Kolejnym krokiem jest wskazanie interfejsu bądź interfejsów sieciowych, na których Stormshield będzie nasłuchiwał takich zapytań, które później przekaże właśnie do tego serwera zewnętrznego. Takich interfejsów może być jeden bądź więcej. Jeżeli chcielibyśmy, aby Stormshield nasłuchiwał na wszystkich interfejsach sieciowych, najprościej skorzystać z opcji Wymuś nasłuchiwanie na wszystkich interfejsach. W przypadku trybu pracy DHCP Server to właśnie Stormshield pełni rolę serwera DHCP. Warto podkreślić, że w sieci lokalnej zazwyczaj powinien się znajdować jeden taki serwer DHCP, chyba że świadomie chcemy mieć ich więcej. Natomiast generalnie w większości przypadków jeden serwer DHCP powinien wystarczyć. Konfiguracja tego serwera DHCP sprowadza się do wypełnienia czterech domyślnych pól, takich jak nazwa domeny, domyślna brama główna, preferowany oraz alternatywny serwer DNS. Mamy tutaj do dyspozycji w kolejnym kroku dwie opcje. Zakres adresów. Jest to zakres adresów tzw. dynamicznych, które to adresy będzie Stormshield przydzielał komputerom sieci lokalnej od jakiegoś zdefiniowanego adresu do jakiegoś zdefiniowanego adresu. Konfiguracja sprowadza się do kliknięcia przycisku Dodaj, wybranie jednego z istniejących już zakresów, bądź też kliknięcia ikony Dodaj nowy obiekt i tam można zdefiniować nowy zakres. Wystarczy podać jego nazwę, początkowy adres IP oraz końcowy adres IP. Ja już taki obiekt sieciowy wcześniej zdefiniowałem. Nazywa się zakres DHCP i obejmuje adresy IP z mojej sieci lokalnej od 10.0.100.90 do 10.0.100.220. Czyli 31 komputerów w mojej sieci lokalnej może zostać zaadresowanych. Cztery pozostałe opcje brane są z powyższych domyślnych wartości.
Jeżeli chciałbym, mógłbym je oczywiście w dowolny sposób zmodyfikować. Takich zakresów adresów może być więcej. Przykładowo, jeżeli mamy cztery sieci wewnętrzne, to można na przykład zdefiniować tutaj cztery zakresy po jednym dla każdej sieci. Kolejna opcja to konfiguracja statycznych rezerwacji dla DHCP. Ta opcja odpowiada za przydzielenie konkretnym komputerom na podstawie adresów ich kart sieciowych, czyli tzw. adresów MAC, konkretnych adresów IP. Konfiguracja sprowadza się do kliknięcia przycisku Dodaj, wskazania jednego z już istniejących obiektów sieciowych, jeżeli już wcześniej taki obiekt dodaliśmy, bądź też dodania nowego obiektu host, w którym to podajemy nazwę obiektu, adres IP. I tutaj bardzo ważna uwaga, adres IP nie może się znajdować w jednym ze zdefiniowanych zakresów. Oraz należy podać adres MAC, czyli adres karty sieciowej. Ja już taki obiekt wcześniej dodałem, w związku z czym wybiorę go z listy. Jest to na przykład obiekt comp-A. Jak widać, comp-A jest to komputer, który posiada adres MAC zdefiniowany poniżej i taki komputer powinien dostać adres IP 10.0.120. Poza tym takie pozycje jak brama, preferowany oraz alternatywny serwer DNS i nazwa domeny również będą brane z opcji powyższych. Zapiszę w tej chwili zmiany i zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Warto podkreślić, że możemy posiadać zarówno zakres adresów, które będą przydzielane dynamicznie, jak i statyczne rezerwacje DHCP. Nie ma żadnego problemu, abyśmy korzystali z obu opcji albo z dowolnej z nich. Przełączę się w tej chwili na maszynę testową i zobaczę, jaki adres ta maszyna otrzyma z serwera DHCP. Jeżeli wszystko jest w porządku, powinien to być adres 10.0.120, ponieważ dodałem statyczną rezerwację dla takiego komputera. Zobaczmy. Zgadza się. Dostałem adres 10.0.120, czyli wszystko gra. Dodatkowo widać, że dostałem także adres gatewaya. Mogę również zobaczyć, jakie dostałem adresy DNS i są to adresy 8888, czyli DNS1 google.com oraz 8844, czyli DNS2 google.com.
Teraz zobaczmy, jak działa dynamiczna adresacja. Zwolnię sobie taki adres przydzielony statycznie, a w międzyczasie wrócę do Stormshielda i usunę wpis statycznej rezerwacji. Zapiszę zmiany i w tej chwili pozostała mi dynamiczna adresacja na podstawie zakresu. Przypominam, że zakres adresów to 10, 0, 100, 190 do 10, 0, 100, 220. Zatem mój komputer powinien otrzymać adres IP mieszczący się w tym zakresie i będzie to adres IP z końcówką 190. Zobaczmy. No i wszystko gra. Dostałem adres 10, 0, 100, 190. Warto także wspomnieć o zakładce Monitoring, monitorowanie DHCP. W tym miejscu mam informacje o wszystkich komputerach i ich adresach, które zostały im przydzielone dynamicznie, czyli spośród tego zakresu adresów. Jak widać, mamy tutaj także ten komputer, który przed chwilą otrzymał adres 190. Obecnie jest on w stanie aktywnym, adres uzyskał o godzinie 18:21 i ten adres wygaśnie jutro, czyli za 24 godziny. Jest to tak zwana dzierżawa, o czym za chwilę trochę więcej. Widać również adres MAC karty sieciowej oraz nazwę hosta. Jeżeli chodzi o dzierżawę, możemy ją zdefiniować w opcjach zaawansowanych. W opcjach zaawansowanych znajduje się sekcja Czas dzierżawy. Domyślnie jest to właśnie 24 godziny. O czym mówi dzierżawa? Dzierżawa mówi o tym, że jeżeli w międzyczasie wyłączyłbym ten komputer, to żaden inny komputer nie otrzyma adresu z końcówką 190 w ciągu 24 godzin od momentu otrzymania adresu przez mój komputer. Jeżeli w tym czasie mój komputer zostałby ponownie włączony, od razu otrzyma adres z końcówką 190. Jeżeli komputer załączyłbym po 24 godzinach, to może się okazać, że inny komputer mógł wcześniej otrzymać taki adres z końcówką 190. No i właśnie w taki sposób konfigurujemy serwer DHCP na Stormshieldzie.